Tak ubogi żłobie, cóż ja widzę w tobie? Droższy widok niż ma niebo w maleńkiej osobie. Droższy widok niż ma niebo w maleńkiej osobie. Zbawicielu drogi, jakżeś to ubogi, opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barłogi. Opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barłogi. Czyżeś nie sobie największej ozdobie obrać pałacu drogiego, nie w tym leżeć żłobie. Obrać pałacu drogiego, nie w tym leżeć żłobie. Gdy na świat przybywasz, grzechy z niego zmywasz, a na zmycie tej sprośności gorzkie łzy wylewasz. A na zmycie tej sprośności gorzkie łzy wylewasz. Na twarz upadamy, czołem uderzamy, witając Cię w tej stajence między bydlętami. Witając Cię w tej stajence między bydlętami. Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził w Betlejem, nie bardzo podłym mieście. Narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia. W Betlejem, nie bardzo podłym mieście, narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia. Chcąc się dowiedzieć tego,
I mieszkało między nami.
gardzony, okryty chwałą,
Śmiertelny król nad wiekami, A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy.
Ja tu jestem królem i nie ma innego. Mnie się należy hołd, cześć i chwała. Mnie lud się kłania i ziemia cała.
Herod jest panem całego świata. W nim mądrość z siłą w jedno się splata. Złoto, bogactwa Herod przytuli.
Herodzie, przybył Orszak Trzech Króli.
Orszak Trzech Króli? A jakich króli? Skąd się tu wzięli na tej półkuli? Ja król, ja władca, lubię ukłony. Jestem do tego przyzwyczajony.
Ja jestem Kacper, król Europy.
Jestem Melchior, król Azji.
Jam jest Baltazar, król Afryki.
Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzałem bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon.
Mędrcy ze wschodu ujrzeli światło. Przeszli szmat drogi. Nie było łatwo. Mówią, że dziecię się narodziło, by ludzi zbawić, na świat przybyło. Chcą uznać dziecko za swego pana, króla, proroka oraz kapłana.
Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma narodzić się Mesjasz.
Czy magowie mają rację, mówiąc o królu nowym, co ma się narodzić w Betlejem ubogim?
Tak, Herodzie, albowiem o tym królu stoi napisane. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela.
To ci królowie są w wielkim błędzie. Ja im pokażę, kto jest tu panem, komu pokłony mają być dane.
Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytywał ich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł.
Udajcie się tam I wypytujcie starannie o dziecię. A gdy je znajdziecie, donieście mi, bym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon.
Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi.
Pójdźmy wszyscy do stajenki. I Maryję. Witaj, Jezu ukochany, ogłoszony od narodu. Bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel, Gloria. Bo się narodził Zbawiciel.
Gdy królowie ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją, upadli na twarz i oddali mu pokłon.
Wędrowaliśmy już długo, aż przyszliśmy do tej krainy. Przywiodły nas tu serca prosto do małej dzieciny.
Kim jest to dziecię? Bo my tak sobie myślimy, że ono wielkim królem będzie.
Otworzyli swe skrzynie i ofiarowali mu dary.
Cześć Tobie oddać pragnę w pokorze, bo Tyś jest Panem i Królem Boże. Do Ciebie władza na niebie i ziemi, Ty masz moc serca nasze odmienić. Orszak mój przybył radosnym krokiem, jesteś kapłanem, królem, prorokiem. Kłaniam się Tobie, kocham Cię szczerze. Mirrę dziś Tobie składam w ofierze.
Choć nad narodem moim mam władzę, do Ciebie, Panie, naród prowadzę. Przed Tobą, Królu, na twarz upadam. Ty już od dzisiaj nad nami władaj. Jezu, najwyższym jesteś kapłanem. Kadzidło składam przed moim Panem. Król, władca Azji pokornie prosi. Niech woń kadzidła w niebo się wznosi.
W swoim kraju, hen daleko, słyszałem o Tobie. Witam Ciebie, Boże Dziecię, położone w żłobie. Gwiazda Twoja mnie do Ciebie prosto prowadziła. Klękam przed Tobą, Jezu mój Panie. Hołd Tobie składam, czynię wyznanie, że jesteś królem i godzien chwały. Niech Ci się kłania ze mną świat cały. Twoje ubóstwo serce rozczula. Złoto przynoszę, dar godny króla. Jezu najdroższy, Dzieciątko święte, Tyś królem, w hołdzie Tobie przyklęknę.
Już nie chcemy nosić koron złocistych na głowie, gdyśmy hołd w stajni złożyli Dzieciątku Królowi na Twą większą chwałę, boś Ty jeden, królem świata całego, jesteś Jezu mały.
Triumfy Króla Niebieskiego zstąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów dobytku swego stróżu. Śpiewanie, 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 Chwała Bogu w wysokości, a ludziom pokój na niskości. Rodził się Zbawiciel, Odkupiciel na ziemi, na ziemi, na ziemi.
By nas z piekła wybawił i w niebieskich postawił pałacach. Po to przyszedł na ziemię Zbawiciel świata. Moi drodzy, Orszak Trzech Króli dotarł właśnie tutaj do Kościoła Mariackiego, do Szopki. Królowie złożyli dary Panu Jezusowi. Tutaj są skrzyneczki, do których możemy złożyć te dary, które przynieśliśmy ze sobą. Te dary będą przekazane na pomoc najuboższym z naszej gminy, z naszego miasta. Oczywiście to już pozostaje tajemnicą, kto zostanie obdarowany tymi darami. Niektóre dary zostały na plebanii u nas, bo były troszkę większe i trudno było je przenieść. Nie chcę wymieniać poszczególnych osób, którym należy się podziękowanie, bo mogę kogoś ominąć, zapomnieć. Wszystkim za wszystko bardzo dziękuję. Chcę jednocześnie powiedzieć, że ten Orszak Trzech Króli to nie był orszak przeciwko komuś, ale to orszak za Panem Jezusem. Oddajemy cześć Panu Jezusowi, a jednocześnie integrujemy się. Idziemy razem obok siebie z jednej, z drugiej parafii. Idą z nami władze samorządowe. Jesteśmy wspólnotą ludzi wierzących, jesteśmy wspólnotą właśnie też taką w sensie świeckim, więc idziemy razem, by razem służyć Panu Bogu i bliźnim. Wszystkim za wszystko dziękuję, a księdza dziekana proszę o błogosławieństwo.
Na to świętowanie, ciąg dalszy świętowanie, na dziś, na tę uroczystość Trzech Króli, na cały ten rok, abyśmy zawsze znajdowali czas i chęć, aby przychodzić do Jezusa, bo jest Królem nad królami, do naszego Boga, do naszego Odkupiciela, aby wciąż nas obdarowywał potrzebnymi łaskami, zdrowiem, siłami, wszystkim, co potrzebujemy do życia tutaj na ziemi, ale nade wszystko łaskami potrzebnymi, aby każdy z nas wzrastał w świętości, w miłości, żeby ta ziemia choszczeńska, można powiedzieć, zaświeciła i świeciła wciąż dobrocią, miłością okazywaną jeden drugiemu człowiekowi, aby na tej ziemi choszczeńskiej było pięknie i wspaniale, by wszyscy mówili, ale na tej ziemi są wspaniali ludzie. A to dzięki Jezusowi, który jest miłością, który jest źródłem miłości. Niech On na to miłość, na krzewienie tej miłości wszystkim nam błogosławi.
Jeszcze dołączam się do tych podziękowań księdza proboszcza Karola, wszystkim, którzy wzięli udział w tym pięknym orszaku, władzom naszym, pani staroście, panu burmistrzowi. Pierwszy raz coś takiego wspaniałego, patronat honorowy, tak dużo ludzi. Kiedyś pamiętam, że ksiądz wikariusz ze świętej Jadwigi próbował też zrobić orszak. W mniejszym zakresie się to udało. Dziś tak liczna rzesze, może być, się zgromadziły. Niech to więc będzie już i może, daj Boże, tradycją tegoż miasta, tej ziemi choszczeńskiej. Na to nasze świętowanie, na to nasze wyznawanie wiary tu i teraz i w kościele, i w domu, i gdziekolwiek się znajdziemy, niech błogosławi nam wszystkim Bóg Wszechmogący. Pan z wami. Niech was wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Bóg zapłać, proponuję dla wszystkich wielkie brawa za to wielkie wyznanie wiary. Bijemy sobie brawo, tak, tak, że mimo deszczu, mimo zimy przyszliśmy i byliśmy. Bóg zapłać, do miłych spotkań. Tak, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do kolejnych miłych spotkań.